Film zrealizowano we współpracy z Agencją Turystyczną Wilejka.
Jesteśmy w Kamieńcu Podolskim, stoimy po drugiej stronie kanionu i od tego punktu rozpoczynamy naszą wędrówkę, żeby Państwu pokazać realia, jak to wygląda. Zupełnie inaczej niż w filmie Pan Wołodyjowski. Tam nie pokazano w ogóle miasta, a przecież nie tylko twierdzę Turcy atakowali, nie tylko fortecę, ale atakowali także i miasto. I właśnie między innymi z tego miejsca ostrzeliwano mury miejskie. Za moimi plecami widać potężną basztę Batorego, najpotężniejszą basztę miejską i fragment murów, no to mały fragment, bo tam tą dalszą część zburzono w XIX wieku, ale to, co widzimy, to stoi na skałach wysokości 30 metrów, w głębi płynie rzeka Smotrycz i proszę Państwa, rozpoczynamy naszą opowieść, jak to było naprawdę. No, pan Sienkiewicz pięknie pisał dla pokrzepienia serc, ale w Kamieńcu nigdy w życiu nie był, topografii za bardzo nie znał, a film nakręcano na makiecie nałożonej na ruiny zamku Kazimierza Wielkiego w Chęcinach, więc tam zamek był wysoko na górze i tak dalej. A jak Państwo widzicie, zamek leży niżej miasta, bo jego zadanie nie było górować nad miastem, ale pilnować przepraw do miasta i panować nad mostami, nad bramami miejskimi. Szanowni Państwo, te domy, które widzicie z tyłu za moimi plecami, ich jeszcze 20 lat temu nie było. Tu cała ta skarpa była zarośnięta drzewami. Te wszystkie domy, one były zburzone, bo druga wojna światowa to straszne zniszczenia przyczyniła Kamieńcowi. W 1941 roku jeszcze Niemcy zbombardowali Stare Miasto, bo tu mieszkało ponad 50% Żydów. I oni wiedzieli, że to, mówi, żydowskie miasto jest. I później zrobili tutaj na Starówce getto. Zrobili na Starówce getto. I po wojnie Kamieniec stracił 75% zabudowy Starego Miasta, proszę Państwa, i te domy, które widzimy, one są odbudowywane mniej więcej tak gdzieś od 10 lat. I myślę, że kiedyś będzie wszystko odbudowane, ale tutaj jeszcze raz powtarzam, jeszcze 15-20 lat temu tu nie było tych, na samej skarpie nie było domów, były gęsto rosły drzewa. A to, co widzimy przed nami, ta kopuła, to jest Plac Troicki, bo tutaj cerkiew Świętej Trójcy murowana, postawiona w 1585 roku za czasów króla Stefana Batorego, murowana cerkiew na miejscu jeszcze dawniejszej drewnianej i ona była zupełnie przez Sowietów zniszczona. I po niej nawet tam śladu nie było, taka górka była gruzów zarośnięta chwastami i to ludzie sami odbudowali. Na tą odbudowę nawet kwestowali pod kościołami grecko-katolickimi we Lwowie.
Szanowni Państwo, za moimi plecami najpotężniejsza miejska baszta, baszta zwana basztą Stefana Batorego. W różnych czasach różnie się nazywała. Kuśnierską ją nazywali, bo cech kuśnierzy się nią opiekował. A jeszcze nazywano ją później w czasach carskich bamą wieczną. Tam jest brama wieczna, tak zwana. Dlaczego? Bo według opowieści car Piotr Wielki, kiedy odwiedzał Kamieniec w początkach wieku XVIII, podmuch wiatru zwiał mu kapelusz z głowy i on miał powiedzieć: ach, co za wieczna brama. I też carowie specjalny dokument wystawili, nie pozwalając dewastować tutaj tej baszty, i zachowała się dzięki temu piękna tablica z ostatniego remontu. Jest tam napisane 1585 przez króla polskiego Stefana Batorego zbudowana, 1785 przez króla polskiego Stanisława Augusta odrestaurowana i podniesiona, bo dobudowano piętra. Proszę Państwa, jak widzieliśmy, ta najwyższa część baszty została właśnie dobudowana w czasach Stanisława Augusta Poniatowskiego. Za czasów Wołodyjowskiego ta baszta była niższa i miała taki dach ciekawy, złożony z takich dwóch rogów. Oczywiście tej przerwy tutaj nie było. To był jednolity mur. Tu stała jeszcze jedna baszta, tylko to rozebrano jeszcze w XIX wieku, tak samo jak resztę muru za basztą Batorego z drugiej strony. Tutaj proszę zobaczyć zjazd nad samą rzekę do dawnej polskiej bramy. I tutaj był wjazd przez polską bramę, tym podjazdem stromym właśnie tu przez bramę pod basztą Batorego był wjazd do miasta. Proszę Państwa, to co mamy za plecami to tak zwany turecki bastion, potężna działobitnia z kazamatami zbudowana, kiedy Turcy 27 lat Kamieniec okupowali. A tutaj, proszę Państwa, w dole, w samym kanionie rzeki taki budynek widzimy. To jest XIX-wieczny browar, który był jednym z kilku zakładów przynoszących dochody miasta Kamieńca. Widzicie Państwo moją fryzurę, wiatr wieje, więc nie przejmujmy się tym. Stoimy w tej chwili przed dawną polską bramą. Z tyłu mamy ruiny polskiej bramy. Oczywiście tutaj, gdzie stoimy, grunt był niższy o jakieś 3 metry. Co najmniej 3 metry. I mur, który tutaj widzimy, tu była baszta. Tu widać reszty baszty. I tutaj wzdłuż tego muru droga wiedzie pod górę aż do baszty Batorego, tam do tej wiecznej bramy. To był wjazd do miasta przez polską bramę. A tego muru w ogóle jeszcze 20 lat temu widać nie było. Bo to była ziemia, tu rosły drzewa, krzaki i mieliśmy taką konferencję w hotelu Ukraina poświęconą odbudowie Kamieńca, tam z właścicielem, tym dyrektorem hotelu wtedy jeszcze i tak dalej. I ja im pokazuję na mapie, słuchajcie, ale tu są mury, tu są mury. A on, nie, tam jest taki mały kawałeczek tylko, bo Tam jest, wiecie, drzewa rosną, ja mówię, pod tymi drzewami, pod tą ziemią są mury, bo ja widziałem na planach z Biblioteki Czartoryskich, że tam były mury. I przyjeżdżam 2 tygodnie później, koparka pracuje, spychacz pracuje i odkryli cały ten kawał tego muru, który został tutaj odrestaurowany. Tutaj był kopiec ziemi, resztek tej baszty tutaj w ogóle nie było. Tu było zasypane wszystko ziemią. I idziemy teraz w kierunku ruin polskiej bramy. Proszę Państwa, stoimy przed resztkami polskiej bramy, zwanej też Bramą Lacką, i widzimy tutaj główny wjazd do miasta od tej strony, bo drugi wjazd był po drugiej stronie mostu przez ruską bramę. Ta droga prowadziła pod górę aż tam właśnie do baszty Batorego, w której byliśmy. W polskiej i w ruskiej bramie były wmontowane tamy. Tamy w razie niebezpieczeństwa zamykano i wtedy poziom rzeki się podnosił o parę metrów i twierdza była praktycznie nie do zdobycia szturmem. Dlatego też Turcy przypuścili jeden szturm próbny, drugi szturm wielki 25 sierpnia 1672 i nie było żadnych więcej szturmów. To nie jest tak, że jak tam niektóre filmy pokazują, że tu jakieś setki czy tysiące szturmów były wtedy. Nie, nie, były tylko dwa szturmy. Turcy doskonale wiedzieli, że nie da rady fortecy wziąć po prostu od tak sobie z marszu, tylko regularne oblężenie, ostrzał z bardzo ciężkiej dział i moździerzy może spowodować, że twierdza się podda. I tak się też i stało. Zaminowano zamki, miasto było bezustannie ostrzeliwane z ciężkich dział. Polacy nie mieli takich dział, żeby mogły donieść tak daleko jak działa tureckie, które biły najcięższe ponad 3,5 kilometra, więc miasto było praktycznie wtedy bezbronne i to, że wytrzymało regularne oblężenie od 18 do 26 sierpnia, to jest jeden wielki cud. No, miasto było zblokowane od 12, ale praktycznie od 18 dopiero rozpoczęło się takie prawdziwe oblężenie. Sobieski, najwybitniejszy w Polsce wówczas autorytet wojskowy, twierdził, że Kamieniec nie wytrzyma dłużej niż 3 dni. No wytrzymał trochę dłużej. Sami Państwo widzicie, na jakich skałach to wszystko stoi. To był wjazd do polskiej bramy. Barbakan, no to te resztki się zachowały tylko. Oczywiście tutaj wzdłuż szedł mur. Jak powiedziałem, tamę zapuszczano się, woda podnosiła parę metrów do góry. Obiekt był praktycznie nie do zdobycia z marszu. Tu karawany kupieckie wjeżdżały właśnie przez tą bramę, przez ten barbakan, wjeżdżały między dwoma pasmami murów i pięły się górę w górę do baszty Batorego. To oczywiście z tej polskiej bramy tu się zachował niewielki fragment, bo tu baszty, mur korytarzowy i baszty szły na drugą stronę rzeki i tam baszta za mostem w ogródku stoi. 20 lat temu była ledwo widoczny szczyt dachu, bo był zarośnięty drzewami.
Fajnie mieć taką basztę w ogródku, nie?
Tak.
Te resztki tutaj, te kopce, to są pozostałości potężnych ziemnych fortów, które tutaj kiedyś były obłożone faszyną. Te forty Rosjanie porozbierali, jak i część polskiej bramy po upadku powstania listopadowego. I tutaj doktor Rollet pisał, że te kamienie, które wytrzymały tyle różnych rzeczy, padały teraz z jękiem pod kilofami wschodniej dziczy. Tak to wtedy napisał. Ale dokończył, ale jeszcze świetniejsza przyjdzie doba. Na takich skałach zbudowane jest miasto. Więc jeszcze wyobraźmy sobie, że tutaj w ten kanion, no oczywiście na zewnątrz bramy wypełniał się wodą, to było nie do podejścia. To, co Państwo widzicie, to dzielnica zwana Polskie Folwarki i w 1865 roku po rozgromieniu powstania styczniowego rząd carski wybudował na polskich folwarkach cerkiew georgijewską, czyli cerkiew świętego Jerzego. Ona tam stoi właśnie jako triumf właśnie nad buntem. I proszę Państwa, właśnie w tym miejscu stały najcięższe działa tureckie ostrzeliwujące zamek. I widzimy właśnie, tak zamek wyglądał kamieniecki w XVII wieku mniej więcej, bo od strony miasta inaczej wygląda, no bo od strony miasta ta ściana w powietrze wyleciała, kiedy biedny Wołodyjowski zginął, a tak właśnie Turcy stąd ostrzeliwali i stary, i nowy zamek. I my stoimy w miejscu, gdzie były tureckie ciężkie działa. Znajdujemy się, proszę Państwa, w lokalu bardzo fajnym, nazywa się Pit Bramoju i on się znajduje w dawnym forcie, w którym był młyn prochowy i stąd nazywano go laboratorium. A teraz jest bardzo fajna knajpa.
Proszę Państwa, znajdujemy się na największym placu Kamieńca Podolskiego. To jest rynek ormiański. To była dzielnica ormiańska. Ormianie, najbogatsi mieszkańcy Kamieńca, tutaj wystawiali swoje towary. Co to widzimy z tyłu? To był w XIX wieku budynek seminarium prawosławnego i tutaj podobno tutaj wykładał ojciec Dostojewskiego, a po mojej prawej ręce uliczka, która już była odrestaurowana, ten taki fragment nieduży w latach 70. jeszcze za Związku Sowieckiego i tam widzimy taki budynek z takimi ostrymi dachami. To był budynek ruskiego magistratu, bo Kamieniec miał trzy dzielnice, polską, czyli lacką, ruską i ormiańską. Tu były trzy narodowości, tutaj mieszkały. Proszę Państwa, to nie tak jak niektórzy przewodnicy opowiadają, że cztery narodowości, bo tutaj Żydzi to mieszkali dopiero, proszę Państwa, w 1672 roku razem z armią turecką. Tutaj weszli dopiero do Kamieńca, bo im nie wolno było przedtem w Kamieńcu mieszkać. Nawet za przenocowanie Żyda groziły wysokie, wysokie kary. I niektórzy ludzie poprawni politycznie mogą mi powiedzieć, co ja za bzdety opowiadam, jakieś antysemickie i tak dalej, że Żydom, no proszę Państwa, nie wolno było. Dlaczego? Dlatego, że 18 kilometrów stąd płynie Dniestr, tam była granica z Turcją, a chrześcijanie pamiętali, jak to w 614 roku Jerozolima była oblegana przez armię perską, a Jerozolima wówczas do Bizancjum należała i ponoć Żydzi w nocy bramy otworzyli, wpuścili Persów i jeszcze im zapłacili za to, żeby chrześcijańską ludność wybić. Proszę Państwa, to polecam Steven Runciman, Dzieje Wypraw Krzyżowych, pierwszy tom, a my za chwilę zobaczymy to, co pozostało po największej świątyni Kamieńca Podolskiego, czyli po kościele ormiańskim. Została ogromna, ogromna dzwonnica warowna, bo samą cerkiew zniszczyli Sowieci w 30. latach. Szanowni Państwo, w tym miejscu stała cerkiew świętego Jana Chrzciciela. To pierwotnie była katedra prawosławna, sobór, który przeniesiono po powstaniu styczniowym do dawnego kościoła karmelitów bosych, który przy Tatarskiej ulicy się znajdował, a który został przemianowany, przebudowany i przemianowany na Sobór Matki Bożej Kazańskiej. Wtedy katedrę tam przeniesiono, a tutaj ta cerkiew Jana Chrzciciela stała chyba do lat 30. XX wieku, kiedy to ją zniszczyli Sowieci. Sowieci zniszczyli na terenie Kamieńca Podolskiego. Tutaj na samym Starym Mieście zniszczyli dokumentnie Kościół Ormiański, zniszczyli cerkiew świętego Jana Chrzciciela. Na Nowym Planie zniszczyli kompletnie do fundamentów Cerkiew Aleksandra Newskiego, do tego stopnia, że nawet kamienie powybierali i z nich robili chodniki, a tam nawieziono ziemi i zasadzono drzewa, także 20 lat temu tam jeszcze w ogóle nie było nawet śladu, że tam kiedykolwiek obiekt sakralny był. Proszę Państwa, najstarszy obiekt sakralny Kamieńca Podolskiego, widzimy, to jest cerkiew pod wezwaniem świętego Mikołaja. Tu kiedyś stał kościół ormiański bardzo stary, który został zniszczony przez bombę turecką w 1672 roku. Z tego kościoła została tylko ta dzwonnica, która jest nad nami, a tam z tyłu mamy właśnie w tej chwili tą cerkiewkę. Przez całe stulecie Kamieniec Podolski nie miał swoich koszarów, żołnierze byli kwaterowani u mieszczan. Mieszczanie narzekali, bo skarb był pusty, zalegano im z opłatami, a wreszcie w XVIII wieku wybudowano te wielkie koszary, które są nad nami. W czasach sowieckich tutaj urządzono fabryki i jak Sowieci opuszczali Kamieniec, to takie zdewastowane zostawili, a ponoć jeszcze jacyś pijaczkowie później ogień zaproszyli. No i tak od tamtego czasu stoi, a to, co stoi na potężnych skałach, to stoi jeszcze na dawnych fortyfikacjach i jakby to teraz odbudować, byłyby kapitalne hotele, ale tutaj jest, jak już mi tutaj kiedyś powiedział jeden z uczestników wycieczki, to 20-30 milionów dolarów to mało, żeby z tego hotele zrobić. Znajdujemy się w tej chwili w Barbakanie Ruskiej Bramy, najpotężniejsze umocnienie miasta Kamieniec, oprócz fortecy oczywiście. I tutaj w Ruskiej Bramie według relacji Makowieckiego bronił się właśnie stolnik latyczowski Stanisław Makowiecki. Miał 230 ludzi, 75 hakownic i kilka spiżowych moździerzy. I największe ataki w czasie oblężenia 1672 roku szły na fortecę, która jest tam nad nami, i właśnie na Ruską Bramę. Tu jeszcze były forty ziemne dodatkowe, które już nie istnieją, bo zostały po powstaniu listopadowym przez Rosjan rozebrane, rozkopane. A ciekawostka jest taka, że ludzie, którzy zrobili zamach na Stanisława Augusta Poniatowskiego, chcieli go, znaczy porwali go i później ten zamach się nie udał. Główny winowajca został w Warszawie ścięty, a dwóch siedziało tutaj w lochu pod Ruską Bramą przez lat 20. I kiedy w 1793 roku armia rosyjska weszła do Kamieńca, zobaczyli w księgach komendantury, że tu siedzą jeńcy w lochu, bo na dożywocie byli skazani. Siedzą ci, którzy zrobili zamach na Stanisława Augusta i wtedy car kazał ich wypuścić, a proszę Państwa, siedzieli w lochu, który był nazywany Indiami, dlatego że w południe słońce tak padało, że było nie do wytrzymania, tak gorąco. I widzimy tutaj 1776 Jest napisane, to jest Stanisławowski orzeł, on miał na piersi herb króla Ciołek i to jest data, kiedy tutaj odnawiano fortyfikację miasta. Tak się ładnie zachowało po dziś dzień. Proszę Państwa, widzimy, jakie tu są wszędzie wysokości. Schodzimy z mostu tureckiego w dolinę rzeki Smotrycz i obejdziemy stary zamek kanionem. Tam w tym kanionie prowadzi droga, którą kiedyś wchodzono do Ruskiej Bramy. Zobaczmy, jakie tu są wysokości. Naprzeciw nas tam u góry najpotężniejsza baszta starego zamku, baszta zwana basztą papieską, dlatego że ją ufundowano chyba w 1516 roku za święto Pietrze, które miało iść z Podola do Rzymu. Papież Juliusz II kazał tę basztę wybudować i tam jest na niej herb dąb, della Rovere po włosku. Widać ten herb, tam kartusz jest. Baszta jest bardzo ciekawa, Państwo zobaczcie, na dole jest kwadratowa, później jest ośmiokątna, pod samym dachem jest okrągła. I w tej baszcie był więziony Ustim Karmaliuk, taki podolski Janosik, taki zbój podolski, no, który dzisiaj uchodzi za bohatera walk narodowo-wyzwoleńczych z Lachami. I on z tej baszty uciekł, z tego więzienia. Jak uciekł, nikt po dziś dzień nie wie. No i widzimy Państwo te wysokości. Ta droga, na której stoimy, prowadzi do Ruskiej Bramy. I tą drogą próbowali pod skałami się kuląc przedzierać się janczarze, żeby szturmować Ruską Bramę. A tam potężne forty, zastawione tamy, rzeka, która tworzy naturalną fosę i ostrzał z góry, z murów Starego Zamku i z wałów Nowego Zamku, które wznoszą się tam bardzo wysoko, jeszcze wyżej od Starego Zamku. Kiedyś te wały były obmurowane kamieniami. Przez 200 lat okoliczni mieszkańcy te kamienie sobie szabrowali i stąd całe wioski wybudowano. Z tego kamienia fortecznego właśnie, no i jak zabrakło obmurówki, wały się troszkę osunęły. Szanowni Państwo, widzicie, na jakich skałach zbudowana jest twierdza kamieniecka. W ogóle całe miasto leży na takiej skalnej wyspie przypominającej grecką literę omega. I ta szyjka tej litery omega to jest most prowadzący do fortecy, a forteca na takich skałach właśnie stoi.
To, co Państwo widzicie, to jest naturalny kanion ukształtowany przez naturę przez kilkaset lat, aż do roku 1672. Twierdza kamieniecka była nie do zdobycia, ponieważ armaty nie miały takiego zasięgu, żeby uszkodzić poważnie mury fortecy. Dopiero później, kiedy Turcy skończyli wojnę z Kretą, przywlekli tu pod Kamieniec bardzo ciężkie działa, 45-funtowe kolubryny, czyli do dwa razy takie jak ta z filmu Potop, i ostrzeliwali już miasto po prostu i zamki bezkarnie, dlatego że polskie armaty nie były w stanie donieść nawet do ich stanowisk. A wcześniej jeszcze, po wojnie chocimskiej 1621 roku, wybudowano nowy zamek, czyli 17-metrowej wysokości wał ziemny, obmurowany kamieniami, żeby zasłonić ten zamek, który pochodzi z wieków XV-XVI i nie nadawał się już do nowoczesnej walki. Tylko te ogromne ziemne wały, no więc kiedy te ziemne wały opuszczono, to już był praktycznie koniec Kamieńca. Droga, która prowadziła do bramy miejskiej, tam w dole, zupełnie pod obstrzałem. My stoimy na niższym wale Nowego Zamku. Za chwilę wejdziemy na wyższy, zobaczymy, jak tam wysoko. A po drugiej stronie, na tej łące, widać ślady dawnych tureckich okopów, z których armia turecka ostrzeliwała zamki. Z tamtej strony Turcy atakowali Nowy Zamek. Proszę Państwa, 25 sierpnia 1672 roku pod tą ścianą wybuchło 7 ton prochu. Ta baszta wyleciała w powietrze i Turcy przypuścili wielki szturm. Polacy bronili się przez kilkanaście godzin, szturm odparli. 2000 Turków poległo, ale podsłuchali, że Turcy z trzech stron zaminowali znowu zamek. Gdyby te trzy miny wybuchły, zamek by się zamienił w kupę gruzów, dlatego następnego dnia trzeba było fortecę poddać. Wołodyjowski przyjechał z miasta, żeby wyprowadzić piechoty z zamku. Niestety ktoś zapruszył prochownię, wybuchło 200 beczek prochu, część zamku wyleciała w powietrze i zginęło 700 ludzi. Wołodyjowski nie był samobójcą, w powietrze się nie wysadził. Turcy przyprowadzili tu inżynierów, zbadali inżynierowie sprawę i potwierdzili, że to był wypadek, bo inaczej by po prostu Polaków wyrżnęli jako zdrajców, którzy chcieli na nich zamach zrobić.
Proszę Państwa, i widzimy tutaj za moimi plecami, w jaki sposób przed zbudowaniem nowego zamku starano się zabezpieczyć stary zamek przed coraz nowocześniejszą artylerią. Po prostu z dziesięciolecia na dziesięciolecie pogrubiano mury i widzimy, ile tam jest warstw muru. Ten najciemniejszy u góry to jest jeszcze pierwotny mur XIV-wieczny starego zamku i później widzimy warstwa po warstwie, każdy komendant ponoć starał się co najmniej metr grubości dodać do muru. A dlaczego tu ten mur taki jest pochyły? Proszę Państwa, a właśnie o to chodzi, żeby za bardzo nie wychylając się z blanków, nie narażając się, było widać, co nieprzyjaciel pod murem ewentualnie robi. Katedra katolicka. Turcy zamienili ją na meczet sułtana. Zburzyli XVI-wieczną kaplicę, zbudowali na niej ten minaret, który tutaj został po dziś dzień. Kiedy Polacy Kamieniec odzyskali, postawili na tym minarecie na półksiężycu figurę Matki Boskiej, najpierw z drewna pozłacanego, a później w połowie XVIII wieku biskup Dembowski postawił tą figurę ze spiżu odlewaną w Gdańsku. I teraz właśnie ten przykład tej wielokulturowości Rzeczypospolitej, wielokulturowości Kamieńca. Przy katolickiej katedrze na tureckim minarecie stoi Matka Boska odlewana w luterańskim wówczas Gdańsku. Nic dodać, nic ująć. Proszę Państwa, nad tą skarpą miejską tutaj cały czas ciągnie się kompleks dawnego klasztoru franciszkańskiego, który miał być zamieniony, bo tutaj franciszkanów wyprowadzono, a tutaj miały być forty miejskie zbudowane według planu Stanisława Augusta tuż przed samymi rozbiorami. No potem przyszły rozbiory i po rozbiorach władza rosyjska przekazała te obiekty cerkwi prawosławnej i dzisiaj w dawnym kościele pofranciszkańskim, którego architektura została całkowicie zmieniona, ponieważ bolszewicy zburzyli fronton, pozmieniali, zburzyli wieżyczkę z sygnaturką, wszystko Porobili zupełnie tak, że to nie przypominało kościoła. Tam fabrykę zrobili, bardzo zdewastowali. Teraz ludzie to sobie odbudowują, a tutaj widzimy zaraz po mojej lewej ręce taki czerwony budynek. To jest zbudowany, tam jest klasztor sióstr Urszulanek. Tu nie było nic 20 lat temu na tym miejscu, tu wszędzie dookoła, to były ruiny cały czas, tutaj stały jakieś takie garaże, taka blacha zardzewiała, w ogóle to okropnie wyglądało. Przejścia takie może na 2 metry, po obu stronach gęste chaszcze, tu wyglądało strasznie, a zobaczcie Państwo, jak w tej chwili wygląda. Przejdziemy do punktu widokowego, gdzie będzie widok na stary zamek i na nowy zamek, będzie ładnie stąd wały nowego zamku też widać. Tutaj wszędzie, jak się na dół spojrzało 20 lat temu, to było wszystko pozarastane bardzo gęstymi krzakami, nic nie było widać. I proszę Państwa, za plecami jak na dłoni mamy panoramę Fortecy Kamienieckiej. Jak widać, jest położona niżej od miasta, czyli wbrew wyobrażeniom rodaków, którzy czytali trylogię czy oglądali film Pan Wołodyjowski. Właśnie tym widokiem Fortecy Kamienieckiej żegnamy się z tym naszym słynnym kresowym miastem. Zupełnie inaczej ogląda się film, zupełnie inaczej się osobiście to wszystko zwiedza, kiedy słychać jeszcze w dodatku te wszystkie dźwięki, te psy szczekające gdzieś tam w dole, które słychać dookoła, bo te kaniony niosą. Słychać gdakanie kur, pianie kogutów, te zapachy tej roślinności, to wszystko razem. Tego się na filmie zamieścić nie da. Zachęcamy do osobistej wizyty w Kamieńcu i w okolicach z biurem Wilejka. No niektórzy z naszych widzów już tam byli, no to też zachęcamy ich, żeby się dzielili swoimi wrażeniami.